Normalne jest, proszę pana.
To która tam?
Panie.
Ma pan do wyboru z tych pancernych albo mam tę moc z Frozen.
Zna pan pancernych?
A co to, to... No, kiedyś oglądałem, ale to tylko tam jeden odcinek.
Hmm. A co pan jeszcze oglądał w takim razie?
Ty, ja mam panu pomóc, tak?
Pornhuby. Nie, dobra. Nie. Proszę.
Śpiewaj cokolwiek albo zaśpiewasz inaczej.
O, to było dobre.
To zaśpiewam wam. Mm.
Muszę zapisać ten tekst.
A dużo muszę śpiewać?
Pie...
Mogę tam na przykład, nie wiem.
E, proszę pana, wystarczy refren dwukrotnie.
A mogę tak mówić, a nie takie, wiecie, krzyki.
Nie, nie, ja nie chcę wiersza.
No choć, choć trochę zaintonować.
Dobra, to czekajcie.
Może być cicho, ale musi być słychać melodię.
Czekaj, ja to będę kamerował. No proszę, to już się kameruje.
Mam tę moc! Mam tę moc! Rozpalę ci światli. Mam tę moc, mam tę moc. Wyjdę i zatrzasnę drzwi. No i dalej nie wiem. Nie pamiętam. Ładnie było?
Znaczy tak. <laughs> Ja bym tego pana wybrał.
Do, po... Ty, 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 nie odchodź, nie odchodź. Dobra, co, puszczamy go? Ty, no kurwa, trzeba mieć jaja, żeby tak... Ty, ja, ma, ja mam to na GoPro jak coś.
O Jezu. Ja też. Proszę pana. Pan idzie do góry. <laughs>